Dzień dobry Państwu, Beata Chmielowska-Olech. Jutro zachmurzenie niewielkie i temperatura bardzo przyjemna od 20 stopni na Półwyspie Helskim do 27 na południowym zachodzie. Na wybrzeżu silny wiatr. Zaczynamy Teleexpress we wtorek, 14 września. Protestujący medycy już drugi raz nie odpowiedzieli na zaproszenie ministra zdrowia. Negocjacje miały dotyczyć postulatów wzrostu wynagrodzeń pracowników medycznych. Ministerstwo szacuje koszt żądań na 100 miliardów złotych rocznie. Odtwórca wielu niezapomnianych ról filmowych i teatralnych, utalentowany, charyzmatyczny, w grobie rodzinnym na Starych Powązkach w Warszawie spoczął Wiesław Gołas. Decyzją prezydenta Andrzeja Dudy aktor został pośmiertnie odznaczony Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski. Bruksela wraca do pomysłu transformacji energetycznej. Pakiet Fit for 55 zakłada obniżenie emisji dwutlenku węgla o ponad połowę do 2030 roku. W Strasburgu odbyła się debata dotycząca klimatycznej rewolucji. Organizacja Narodów Zjednoczonych przestrzega przed klęską głodu w Afganistanie. W podobnym tonie wypowiada się UNICEF, według którego milion dzieci w tym kraju jest zagrożonych niedożywieniem. Przed wybuchem II wojny światowej dzieło to zdobiło pałac Spale, letnią rezydencję prezydenta RP. Potem słuch o nim zaginął. Obraz fińskiego malarza Alberta Edelfelta odnalazł się niespodziewanie na strychu domu w Łodzi. Emocje rosną. Wieczorem w Gdańsku polscy siatkarze powalczą z Rosjanami o awans do półfinału siatkarskich Mistrzostw Europy. To w programie, a co jeszcze? Sprawdzamy teraz. Pies, który jeździł koleją, ma kocią konkurencję, bo w Ostrowie Wielkopolskim jest kot, który zamieszkał w zajezdni. Przygląda się autobusom, sprawdza rozkład jazdy i gwarantuje, że w żadnym pojeździe mysz się nie prześlizgnie. Apollo jedzie do Londynu. Jeden z najsłynniejszych witraży Stanisława Wyspiańskiego zostanie zaprezentowany w William Morris Gallery na pierwszej poza krajem wystawie prezentującej dziedzictwo młodej Polski. Z tym rywalem nawet sparing wywołałby wielkie emocje, a co dopiero jeśli gra toczy się o taką stawkę. Wieczorem w Gdańsku Polacy powalczą z Rosjanami o awans do półfinału siatkarskich Mistrzostw Europy. Z turnieju sensacyjnie odpadli mistrzowie olimpijscy, Francuzi, których bez straty seta wyeliminowali Czesi. Pora na część muzyczną. We wrześniu wyjątkowo w drugi wtorek prezentujemy subiektywną trójkę najciekawszych płyt, które ukazały się w poprzednim miesiącu. Autorem zestawienia jest oczywiście Marek Sierocki. Zapraszam. Pani Teresa z Tarnowa od kilkudziesięciu lat kolekcjonuje porcelanowe lalki. W swoich zbiorach ma okazy z całego świata. Są Angielki, Francuski, Japonki, Amerykanki czy Chinki. Ulala, a na koniec też mamy piękną perełkę. Proszę bardzo, w pewnym sklepie trwa interweryzacja. No nie będziemy interweniować, bo jak widać autorzy z góry przepraszają. Niech interweniują w spokoju i inwentaryzują też. Za chwilę Teleexpress Ekstra, a jutro Rafał Patyra. Zapraszam, do widzenia.
Dzień dobry, Teleexpress Ekstra. Zaczynamy od trudnej historii rodzinnej z happy endem. Pierwsze kroki będą stawiać już razem dziesięciomiesięczni. Kacper i Dominik nareszcie mogli się poznać, choć to bliźniaki po urodzeniu i po tym, jak rodzice zrzekli się praw, dzieci zostały rozdzielone. Dominik trafił do ośrodka w Częstochowie, a Kacper został w chorzowskim szpitalu. Teraz drugi z braci dołączył do swojego bliźniaka. Pierwsza tak duża inwestycja w ekologiczny transport miejski staje się faktem. Już wkrótce po śląskich ulicach będzie jeździć 20 autobusów wodorowych. To szansa nie tylko na czyste powietrze w miastach, ale również kolejny krok rozwoju przemysłu w regionie. Autobus nadłożyłby 3 minuty, by dojechać do ich przystanku, ale tego nie robi i mieszkańcy Krzywej Góry w Opolskiem muszą chodzić po kilka kilometrów do sąsiedniej wsi, chcąc skorzystać z PKS-u. Zostajemy w kręgu poezji. Zaczęła pisać wiersze po 80. i od tamtej pory nie przestaje rymami opisywać świata. 95-letnia pani Stanisława z Gomunic pod Radomskiem właśnie wydała szósty tomik poezji i nie odkłada długopisu. Za chwilę dobra muzyka, sport, nowe technologie i obyczaje, czyli ciąg dalszy Teleexpressu Ekstra. Coraz mniej osób trudni się tym zawodem, bo i coraz mniej dachów pokrytych jest strzechą. Tajniki fachu strzecharza można było podpatrzeć w skansenie w Chorzowie. Jedna z chat ze względu na stan dachu ze słomy wymagała jego wymiany. Warto, by obrazki z prac trafiły pod strzechy. Małe jest piękne, a w tym wypadku także smaczne i zdrowe. W Polsce kwitną plantacje mini kiwi. Konsumenci jeszcze za dobrze ich nie znają, więc postanowiliśmy to zmienić. Przed Państwem mini owoc z maxi zaletami. A czy widać ją już we wrzosowych miejscowościach? Sprawdźmy pogodę. Może dostarczać żołnierzom amunicję, osłaniać ich, robić rozpoznanie, ewakuować rannych i walczyć w niemal każdym terenie. Rex MK2 to bezzałogowy pojazd lądowy stworzony w Izraelu. Od koronacji pierwszego króla Polski minęło prawie 1000 lat, dlatego bez żadnych obaw można walczyć o jego insygnia. W Gnieźnie zorganizowano 12. edycję turnieju żużlowego o koronę Bolesława Chrobrego. Miejsce na tronie wywalczył Paweł Przedpełski. Pora na informacje muzyczne. 40 lat temu na pierwszą pozycję brytyjskiej listy przebojów trafił utwór Tainted Love brytyjskiej formacji Soft Cell. Z czasem piosenka stanie się flagowym hitem formacji i o tym opowie Marek Sierocki. Dziękujemy za to spotkanie. Jutro Rafał Patyra, a teraz program O co chodzi prowadzi Tadeusz Płużański. Zapraszam, dobrego popołudnia, do widzenia.